Siema, towarzyszu broni. <laughs> Opowiadaj, pani Sylwio.
Ja?
No tak.
Już.
Ja sobie lecę trochę dalej.
No więc tak, to wszystko do tego słupka przy bramce jest już pomalowane na 2 razy.
Tak. I jest bardzo ładnie. Jest coś...
I podoba mi się, tak, fajnie wszystko przykryło.
Tak. Estetyka naprawdę, no, zwiększyła się jak najbardziej.
Bramka jest jeszcze nie pomalowana na 2 razy i dobrze, że nie zaczęłam od bramki, bo nie starczyłoby mi tutaj. Musimy zamówić, znaczy już jest zamówiona.
Tak, 4 puszki czarnej jadą, tam koło 100, tam paru złotych wychodzi, więc to chyba nie majątek.
Cztery puszeczki.
Jak na... Patrzyłem, to brama 2000 kosztuje około. Taka z drugiego gatunku, z furtką, jakbyśmy chcieli, wiesz, nową, no to dosyć sporo pieniędzy, więc wydaje mi się, że jak wydamy 300 zł na wszystko, 400, nie? To będziemy mieli całe ogrodzenie ogarnięte i
No i myślę, że to z tymi sztachetami wyjdzie fajnie, także.
bardzo ładnie wyjdzie. Sztachety pomierzone. Sztachety 130 cm wyjdą na furtkę, czyli 3 cm więcej niż furtka, dzięki temu będą idealnie zlicowane z tym, więc będzie, myślę, całkiem fajnie, ładnie i estetycznie. Zmierzona brama, to ta sama historia. I ktoś tam się martwił o to, że jak dołożymy sztachety, to brama i furtka osiądzie. To spójrz na te słupy, spójrz na te spawy, to nie są nasze spawy, to są czyjeś spawy, spójrz na te zawiasy. To brama jest z litej stali, waży tonę i ciężko było ją zdjąć w ogóle, a co dopiero, żeby tam coś miało osiąść. Da radę spokojnie. Myślę, że te parę sztachetek nic w ogóle nie wpłynie na funkcjonowanie nie? Ani tej furtki, ani tej bramy, bo sama furtka nawet sztywno chodzi.
Zresztą te sztachety nie są ciężkie, więc to nie będzie taki ciężar, który sprawi, że coś osiądzie, czy...
Tak. Żeby tam coś miało się, też mi się wydaje.
Ciciuś się dorobił swojej miski, zasłużył, <laughs> także ma swoją miseczkę.
Tak. I to kiciuś, to kiciusie, bo tutaj tych kotów zresztą naprawdę ze 4 widzieliśmy, które się kręcą po podwórku i podjadają, więc tak, zwierzaczki sobie odpoczywają po spacerze, były przed chwilą.
Majka usnęła.
No i co? Idziemy sobie szykować może opał. Tak sobie pomyśleliśmy, że skoro cały czas tu grzejemy, jest i tak ciepło, aż nie do wytrzymania.
Tak, i to drewno, które leżało cały prawie rok w ganku, jest suche jak wiór.
Nic nie śmierdzi stęchlizną, już tak dodamy. Tak, to sobie...
I to są te dechy, które planowaliśmy na podłogi.
Tak.
Stwierdziliśmy, że no wykorzystamy je trochę w inny sposób. Czyli pójdą na opał, bo są suchutkie i się nadają.
Tak, a na rozpałkę w sensie, takie
Tak, na rozpałkę. Natomiast my w to miejsce sobie przesezonujemy na następną zimę. Trochę sobie potniemy tego drewna, które tam mamy. No nie te ładne kłody, bo je wykorzystamy, ale te takie
ze stodoły i tak dalej.
Mniej ładne.
Mniej ładne i jak sobie tak poleżą do następnej zimy, to myślę, że będą takie jak te drewienko w ganku, także opału będzie szt potąd.
To tak. Tak, na parę lat myślę. 20% musi być poniżej przynajmniej. Tak powinno być, bo dymi strasznie i słabo się pali, więc akurat na przyszły sezon. O, samolocik leci. Przepraszam, że sobie sam przepraszam, że sobie sam przerywam. To jest u mnie norma.
Proszę mi wybaczyć.
<laughs> Proszę mi przeprosić. <laughs> Więc akurat na przyszły rok powinien być idealny opał z tego. Przynajmniej z części oczywiście.
Ale ładnie na drugi raz wygląda, naprawdę.
Tak. Tak. Jeszcze podmurówka jak będzie. Ściągniemy sobie ogólnie trochę ziemi też spod tego, damy sobie tą folię kubełkową, trochę odizolujemy fundament. Z tym też się będziemy bawić.
Myślę, że od dołu też jakiś fragment pomalujemy. Czy folia wystarczy?
Tak, dysperbitem ale dysperbit już się nie stosuje, bo to nie jest żadna izolacja, bo tu tyle filmów już jest o tym. Dysperbit to jest mit, więc to taka izolacja, żadna izolacja, ale są piany, są dwuskładnikowe, takie naprawdę porządne izolacje prawidłowe, więc jak trochę tego fundamentu odkopiemy i będziemy sobie stosować, to będzie ok. A dysperbit myślę, że pójdzie na ziemiankę i od wewnątrz, i od zewnątrz, bo to no, tam wykorzystamy to, bo to jest bardzo słaba izolacja. Są fajne filmy pokazujące, <laughs> że to izoluje tyle, co nic. Ale to jest na kilka warstw i myślę, że będzie jakiś tam efekt ci będzie. Przynajmniej na ziemiance, bo tam no, warta wykorzystania ta ziemianka, nie? Jej potencjał jeszcze odkryjemy, bo
Tak, piwniczka na wino, swojej roboty.
na wino. Ostatnio pijemy trunki typu barmańska, więc nie wiem, czy <laughs> mamy się czym chwalić.
To wczoraj nie mogłam się domyć i dzisiaj będę miała powtórkę z rozrywki.
<laughs> No jak, bardzo dobrze. Dzisiaj jedziemy do Lerka, kupimy sobie te tarcze, te zaprawy. Ogólnie się obkupimy tak, żeby można było jutro przyjechać i pracować po prostu.
No, popatrz, jak to ładnie wygląda.
No ale pięknie to było, oczywiście, ja jestem zachwycony, bardzo ładnie. Jak na stalową konstrukcję,
Stuletni.
tak. Jezu, jak to jest krzywo tam pospawane. No dobra, no nieistotne.
Krzywo? Ten to jest dopiero krzywo.
<laughs> Tak, ten słupek, tak, to się uda, ta rurka komuś się udała.
On jest tak.
Ale to z tego względu, że coś tutaj nie pykło z tym szalunkiem. No ale dobrze jest, kurde. Tam nasz przyjaciel doradzał, żebyśmy usunęli chyba tą podmurówkę, o tym mówił.
Tak, ten fragment.
Ale ona fajnie nam powoduje to, że możemy sobie te podwyższenie dać. I ja bym to zdecydowanie zostawił. A że twoje rady cenimy wyjątkowo bardzo, bo jesteś mega pozytywną osobą i ta łaza, pozdrawiamy cię, jesteś super, the best i w ogóle jesteś wielki.
Łoza!
Więc
Wy tak sobie cukrujecie nawzajem, nie wiem czemu, jeden drugiemu.
no jak, no.
Ja jestem pomijana zupełnie, a tam jest Adrianku.
<laughs> To jest braterstwo plemników.
A teraz no.
<laughs> Dobra, idziemy szykować opał i tyle. To ty nagrywaj to, a <laughs> opowiadaj, a ja idę podleję te posadzone kwiatki.
Jest. Nagrywam ciebie już. Dobrze. Pokazuj to, to znaczy pokazuj łapki na myszy, które wyczyściłam i się wietrzą, ponieważ od 2 dni myszki się nie łapią, a myszki z całą pewnością są, ponieważ jakieś tam bobeczki spotykamy i tak sobie pomyśleliśmy, że być może one czują jakieś feromony strachu czy coś takiego, bo te myszki tam jednak jak się złapały, to były w środku przez jakiś czas.
O. O. Zwłaszcza, że było napisane na którejś trutce, że nie powodują traumy u myszy.
Dlatego
Więc może te myszy naprawdę coś tam wydzielają sobie tak między sobą.
tak, dlatego są wyczyszczone. Przywiozłam żółty serek dzisiaj, włożymy i zobaczymy, czy to podziała. Ty to jesteś ogrodnik.
Tak. Idź, nagrywaj, pokazuj, co będziemy robić teraz.
Jedziemy Bentleyem, naszym pięknym. Wiola Marek, dziękujemy. Korzystamy, może nie pokazujemy, ale korzystamy cały czas. Taczek, jedziemy ciąć drewno tam, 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 tam. Na przyszły sezon, żeby sobie poschło, bo jak je zostawimy tutaj, zaczną padać deszcze, to ono się nie będzie do niczego nadawało. Musi przeschnąć, więc będzie sobie leżało albo w garażu, albo w ganku. Zobaczymy, jak będą postępowały prace, gdzie będzie miejsce. Chociaż my tak, oczywiście, Wiola i Mareczka pozdrowiłam.
Pozdrowiłaś naszych darczyńców? Super. Pozdrawiamy.
Chociaż my tak mamy, że wszystkie rzeczy po 10 razy przenosimy z jednego miejsca w drugie miejsce.
Tak.
Czasami już sami się z siebie śmiejemy. Bo przypomnijcie sobie te deseczki, które są w ganku, one były, tak, one były i w garażu, i w kuchni, i w pokoju, i teraz są w ganku, także prawie wszystkie pomieszczenia zwiedziły.
To w ilu one już miejscach były? Fundament stodoły. Tak wygląda, że to jest stary resor od jakiegoś grubego auta.
Tu?
Co?
Tu sobie tniemy?
No. A co? Złe miejsce?
Nie, okej.
No to odpalamy i działamy.
No, to żeby Was nie zanudzać, to mniej więcej coś takiego będziemy sobie działać w wolnych chwilach. Będziemy sobie szykować ten opał. Jak widzicie, jest co ciąć. Chociaż gwoździ sporo, w jeden musnąłem. Na szczęście tylko musnąłem, nie przyjechałem. Trzeba po prostu patrzeć na to, co się robi. Mam nadzieję, że się uda jakoś tak omijać to. Ale no trochę będą musiały być sezonowane, bo część z nich jest naprawdę mokra i to widać gołym okiem. Nie ma to się czarować.
No leżą tu odkryte i deszcz pada.
Tak.
One w zimę leżały, nie?
No.
Także...
<laughs>
No, a tu zobacz, ile masz do pocięcia.
Ale gałęzi nie wolno palić.
Ale tu masz pieńki, tu nie masz gałęzi.
Ale nie wolno. Poniżej iluś tam centymetrów, z tego co tam pamiętam, z ustawy.
Ała, ała, patrz.
<laughs> A pamiętaj, że nagrywasz to na YouTube'a, więc lepiej nie kombinować. Niech sobie to będzie, pójdzie na kompost.
Na ognisko.
Tak, bo to wiesz, życzliwych też nie brakuje. Co już się żeśmy zdążyli przekonać niestety.
No jest.
Oh, i tak, to co jest tutaj, to do ogarnięcia, przygotowania.
Ale część jaka przepróchniała, nie?
No to, a to jak ten, jak się sypało z tego, zobacz jak to, jak pokażesz. Już nie pamiętam, jak się nazywają te insekty, które to robią, tą mączkę z drewna. Aż to widać tu na wierzchu.
To aż taki dym, że to od tego...
Ta, był tyle, mówię, no co, z nią jest coś nie tak?
No a tu zobacz, coś to jest takie próchno.
No, próchno, ale zobacz, stodoła stała, stała.
Stodoła to się trzymała na tych gwoździach wielkich.
<laughs> No, niektóre, tutaj ten pokaz. Ja w latach dzieciństwa to kojarzę. Teraz się stosuje takie, <laughs> a wtedy takie.
No i stodoły, zobacz, tu jakie, nie?
No, ale zobacz nasze te jętki, krokwie po jednym gwoździu były, nie? W niektórych miejscach i co?
No to
I to też luźne były.
jeden taki gwoździk. Weź się nadziej na taki gwoździk.
No ale w jętkach mamy dużo mniejsze. W stodole się dużo bardziej postarali niż w domu.
No i w stodole to były właśnie też takie łączenia, gdzie nie było wcale gwoździ, a były takie żłobienia i drewno wchodziło.
Tak, to no, jakoś tak na trójkąt, na wpusty porobiony, no tam się ktoś naprawdę starał.
Patrz, no i tu. Także
No i możecie sobie wrócić do tego filmu, jak żeśmy kładli tą stodołę.
Było mega.
Stodoła 1-0 dla nas.
No, ciężko było. Ale fajnie, fajnie. I dobrze się udało tak bez formalności, że ona tam nie miała fundamentu, że była takim tymczasowym budynkiem i mogliśmy to zrobić
Przede wszystkim, że nie było jej wpisanej w ewidencji, także
w ewidencji, tak, tak, bo zanim to zrobiliśmy, naprawdę ruszyliśmy papierologię, żeby nie było później wtopy. Do Wydziału Geodezji?
w starostwie, tak.
To był Wydział Geodezji? Wydział Geodezji, no. Mapy żeśmy brali i tak dalej, i tak dalej. No widzieliście jakie fundamenty, kawałek tego, szyny, sprężyny resoru i to trzymało, to robiło za, tak, nie no, tak,
Stała, stała. Miałeś problem, żeby ją przewrócić? Ogromny problem, także
tak, to fakt. Ale to też ciężar tych bel robił swoje, tej blachy, za samą blachę żeśmy tam ile z 1000 zł dostali na złomie.
tak.
Więc no
Równo 1000 było. No.
fajnie było. No dobra, idziemy coś tam sobie działać. Tak? Trochę może jeszcze potniemy, trochę pójdziemy sobie normalnie popracować. Taki dzisiejszy dzionek średni, bo zaczęliśmy bardzo późno, znaczy Sylwia zaczęła wcześniej, ja później, bo miał być ktoś o samochód, to jest kolejna osoba, która się umawia i nie przyjeżdża, co mnie tak denerwuje. <laughs> No ale nie, 150 osób obserwuje na OLX-ie, tyle osób dzwoni, umawia się, a nikt nie przyjeżdża. Bardzo, bardzo, bardzo irytujące.
Dobra, ładuj to do Bentleya, bo trzeba pokazać Wioli i Mareczkowi, że faktycznie go używamy, a nie tylko stoi.
Tak. Także służba jest. Jak najbardziej. Jest, jest. A co, ty będziesz mnie nagrywała, a ja będę robić?
No tak.
Nie, dawaj,
Muszę cię nagrać, jak ty pracujesz, żeby było...
wyłączaj kamerę, idziemy robić razem.
<laughs> No dobra.
Nie ma tak dobrze.
Się tak cieszysz, bo żarcie zobaczyłeś. <laughs>
Maliny od sąsiada, te sadzonki i...
Ja pierwszy raz widzę żółte maliny. No.
A jakie dobre. Miau, miau, miau. Także sąsiedzie dziękujemy, proszę bardzo.
Ale zobacz, ile jest.
Tak, widzę właśnie, no. Trzeba je podstawić.
Podstawić.
Jakiś patyczek czy coś.
Widziałeś kiedyś żółte maliny?
Widziałem tylko na Allegro, że są sadzonki. Ale że my mamy żółtą, to nie, proszę bardzo.
A, widzisz, widziałeś na Allegro. A.
No, no. Ale dobre.
Widziałeś na Allegro, a nie sądziłeś, że sam masz takie.
No, tak.
Ty dziedzicu, ty. <laughs>
<laughs> Dobra, idziemy nagrywać, bo znaczy działać.
A trzeba od razu kij ten, tyczkę i postawić.
Tak, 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 tak. Tak. No dobra, robimy cięcie, przerzucamy malinki do góry i
Ale wiesz co, no jak po tych malinkach nabrałeś siły, to mógłbyś chętnie.
dawaj.
No dobra.
Out.
Tą furą. Brum, brum, brum. <laughs>
<laughs>
Brum, brum. Pokaż, jakie masz ten. Przyspieszenie, dawaj. Dawaj. Brum, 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 brum.
Nie sprowokujesz mnie, nie licz na to.
To jest bardziej jak ten duży Fiat, mały Fiat, syrenka.
Coraz gorzej.
Ruszyła maszyna po szynach,
I dyszy, i py.
para buch, koła w ruch.
Koła w ruch. Ja pierdolę. Dobra, rób cięcie, idziemy robić rzeczy pożyteczne.
Szmyrgaj po piłę.
A, no tak.
No, bo posłuszny jesteś.
A dlaczego ja? Tragedia. Coraz gorzej. Dobra, lecimy, pokażemy sobie, bo my sami jesteśmy bardzo zaskoczeni tym, jak to fajne jest i sprawne. Jak widzicie, jest już ładnie oczyszczone.
Już sobie próbowaliśmy, a teraz musimy ukazać, bo to pamiętacie.
Tak, dokładnie. No tak. Trochę trwa, nie? A tu szlifierka z to najniższe obroty.
Cudeń.
Zadowolona?
Teraz, brzydko się wyrażę, przepraszam. Teraz to ja też trochę to opierdolę w jeden dzień. Nie?
<laughs> Będą zalizane.
Przepraszam, słownictwo.
Jak nowe będą. Odrobiny czerwonej farby nie będzie.
No.
<laughs> Dobra, idziemy teraz na dwór, bo ja mam jeszcze z pół godzinki.
Fajnie.
Więc idziemy sobie na dwór, trochę sobie odkopiemy. Ja się będę zwijał i później idziemy na zakupy.
Tą drugą część ogrodzenia sobie tam popracujemy jeszcze nad nią, bo Adrian szybciej ucieka, ja uciekam chwilę później, ale też już niedługo, także
Tak. Tak, bo później się musimy złapać w sklepie, dlatego tak to jest zrobione. Dobra, idziemy sobie na dwór i będziemy się jeszcze tam kopać.
chyba, nie?
No, fajne, fajne. Dobra, opowiadaj. Bo powiedziała mi, że wybrałem sobie łatwiejszą pracę, ja tam musiałem się przyciskać tam od tamtej strony, a ona ma tylko zrobić ryski na powierzchni. Ha.
Ja muszę nie zrobić ryski na powierzchni, tylko tu też schodzi farba, czyli trzeba ją zeskrobać.
Ta, schodzi farba. Mhm. Ta. Skrobać, ta. Męczennik normalnie.
Tak!
A.
A ty sobie sapereczką.
Bo mi się śpieszyło, dlatego zrobiłem to szybko. Zrobiłem to dobrze i szybko. Dobra, a tak już wracając na poważnie, to podmurówka odsłonięta. Teraz tylko szczotką ją sobie odpylimy ładnie, zamówimy farbkę, tak, pani Sylwio?
Tak.
I ładnie ją pomalujemy. Tutaj jest jakaś taka rzeźba z zaprawy, to trzeba będzie ją usunąć, odkuć te drzewka. Oczywiście jeszcze sobie cofniemy w tamtą stronę ładnie. No i będzie to tuszko i będzie ładnie. Ale całkiem dobrze się to odkopało. Myślałem, że będzie z tym jakiś większy problem, a dobrze poszło.
No jasne, bo taki kawałeczek łopateczką skończył i już, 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 już. Jeszcze sztachet mi nie zdjąłeś.
Jest coraz gorzej. No tak, ale trzeba je uciąć, bo tam jest problem. Tak?
Same się nie utną.
No to je utnij. Dobra, a tymczasem co, żegnamy się od razu. Tak, idziemy do domku, do zwierzaków. Się tam ładnie pożegnać.
Tak.
To robimy tutaj cięcie, idziemy do zwierzaków, ale coraz ładniej to wygląda, nawet jak jest w takim stanie jak obecnie.
A zobacz, tam na dwa razy pomalowana, zobacz, tak?
Tak, no dobra, pokażę jeszcze raz, bo ona cały czas o tym mówi, jakby to nie wiem, jak było osiągnięcie życiowe, ale naprawdę ładnie wygląda. I ta bramka, furtka też bardzo mi się podoba, czarna.
Furtka nie jest jeszcze pomalowana na dwa razy, więc nie może ci się podobać, bo jest tak samo brzydka jak wczoraj, tylko po prostu nie świeci słońce.
Ale i tak jest dobrze. A czy dopiero jak pomalujesz na drugi raz, to dopiero będzie piękna, tak?
Ale powiem Ci, że myślałam to samo, jak stałam tam kawałek dalej i stoję bez okularów, więc oczywiście nic nie widzę, to z daleka bez okularów też mi się podobała.
No nie, jest ładniej.
Ale jak już podchodzę bliżej i nawet nie muszę mieć okularów, po prostu jestem bliżej, to już mi się nie podoba, więc ta furtka wcale ładniej nie wygląda.
<laughs> Dobra, idziemy do domu.
Nie wiem, co ty gadasz. Johnny, mam, lecą wszystkie nasze stworzenia.
Dobra. Dzień dobry. Cześć, cześć, kochany. To jest Furia z tatuażem na łapie. Taki najbardziej odosobniony kotek, ale dalej kochany i cudowny. Tak?
Ale dzisiaj Furia chodziła nawet pod Zumcią i się łasiła, miauczała, tu z całym statkiem była, także spoko.
Obserwatorka. Tak. Cześć.
Zumcia się...
Cześć, kochany.
Zumcia.
Dobra, ładnie się żegnamy.
Furcia.
Czekaj. Ładnie się żegnamy. Dziękujemy Wam, że jesteście. Miłego weekendu, miłego wieczoru.
Nutkę łapiesz?
Staram się wszystkie. Furcia też się trochę złapie. Dobra, wszystkich nie będzie. Wszystkiego dobrego, miłej nocy, miłego wieczoru.
Ale to, kochanie, zawsze możesz uciąć trochę siebie, a pokaż zwierzaki.
Ach, dobrze, dziękuję.
<laughs>
Dobrze, masz rację. Proszę, proszę. Tak, wszystkiego dobrego, miłej nocy, miłego wieczoru, wszystkiego dobrego.
Dobrze, pokaż się. Pokaż się.
Do zobaczonka, uśmiechu dużo i widzimy się, mam nadzieję, jutro. I mam nadzieję, że ktoś w końcu przyjedzie po ten samochód. Dobra, hejo! Czekamy na ciebie, na twoje hejo.
Dobranoc.
No. <laughs>